Cześć wam wszystkim, z tej strony Xing, a to jest właśnie Darksiders i nasza wojna na tle jakiejś wieży. Dobra, ostatnim razem się rozstaliśmy tutaj, pokonaliśmy bossa i teraz też przesunęliśmy to, no ale się odsunął ten obiekt, a w prawo miałem go. Dajesz, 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 maleńki, dajesz, silny jesteś. Okej, żygamy krwią. Dobra, świetnie, świetnie, już to oglądaliśmy. Jeszcze jeden posąg nam do przesunięcia został. Z tego co się orientuję. No tak, krew jest zalana tylko w połowie, nawet w 3/4. Jeszcze tu popchniemy. No, możemy tylko w lewo, w prawo. Głupio. Dobra. Wszystkie trzy posągi już wypuszczają krew ze swoich ust. Chyba to są usta. A. Świetnie, coś na środku się nasuwa. Płomienie.
War! Are you here to play executioner? They should have sent all four of you.
I have no interest in killing you, Samael.
Ah, the Destroyer is beyond your reach, beyond mine.
Has prison made you a coward?
Perhaps there is a way, but you will need to get inside the Destroyer's spire. The tower is guarded by four of his chosen. Bring me their hearts, and ask me no questions. My reasons for helping you are my own.
Where can I find these guardians?
First, seek the Twilight Cathedral, where the Bat Queen Tiamat has gone to roost. The whole of her domain is a blistered inferno. By land, you will never reach it. Find the high ground with this, and bring me her still beating heart.
Okej, czyli mamy przynieść serce Tiamat. Tiamat to jest jakiś demon chyba też. Zatrzymaliśmy skrzydła. Zrobimy double jumpa.
To możemy jakoś tak się szybować? Nie wiem, dobra. Mniejsza z tym. Zobaczymy sobie mapkę. Gdzie ma mapka? Pod tabem? Nie. To o. Tak, pod O była mapka. Mam się udać tu. Aha, czyli pewnie przeszybować. Dobra, czyli się wracamy. Którędy? Tamtędy. Dobra. Fajny koleś tutaj był, demon. Teraz biegniemy do drugiego demona. Celowniczek działa. O, kolejne zombiaki. Nie wiem, czy mi się tu uda właśnie, bo tak średnio coś. Kurde, i demon jeszcze. A. Aha, duże skoki możemy tu jakoś robić. Spróbujemy. Dobra, jest i demon głupi. O, fuck, nie mam żyć. Zapomniałem. <laughs> Haha. Są dwa auta. Najpierw sobie tych pozabijamy. Wow, nie spadnij, młody. Rzucaj! Dobrze. Okej, bierzemy auto. I bawimy się w klocki Lego i rzucamy nim w twarz. Zawsze jak bawiłem się klockami Lego, to tak jak się nadeptywałem podczas szukania. O. Masz z rogu. Masz z rogu. Masz z rogu. I unik. I bijemy. I unik. I świetnie jest po nim. Uff, nie lubię z nim walczyć. Na razie najgorsi przeciwnicy. Dobra, skaczemy dalej. Press and hold caps lock display the heart. Dobra, i o co chodzi? Nie wiem, dobra. Mam 1000 dusz. O, what's this? Dobrze, biegniemy? Gdzie dalej? Teraz takie buty. Tu pewnie coś będzie na pewno. O, no, nowy rodzaj przeciwnika. A nie, to jeszcze ci starzy.
Jeszcze nie są na górze. I finisher. Kurde, świetne są te finishery w tej grze. Podobają mi się. Szkoda, że w X-Blades tak tego nie było. I po główce. Okej, a co to? Teleport? A, tu możemy sobie podlecieć. <laughs> Szczwane, naprawdę. Tu doskoczymy? W prawo, w lewo mamy? A, w lewo chyba mamy skoczyć. O, jednak nie. O, nie wiem jak to zrobiłem. No ale zrobiłem. Ciekawe, czy dobrze idę? Tak, dobrze. Dziad! No, to mnie chyba zjadło. Zrzuciła tam na dole jest lawa. O, górą. Okej, oby tu nie było żadnych tych głupich. O, świetnie, jakieś drzwi. O, a najpierw zniszczymy tych. O, man. Wow, nie spadnij. Gra się zaczyna rozkręcać fajnie. Ładne już są lokacje. Ja zastanawiam, co to jest to? Ja bym to chciał zniszczyć najchętniej. Można? Chyba nie. A może rogiem? Też nie. Okej, czyli tego chyba się nie da zniszczyć. Co teraz? Tam nie doskoczę. A, mam na tą niższą półkę. Tam. Na tą doskoczyć chyba. No cóż, spróbujemy. O, spróbowaliśmy. I co, game over? Nie. A, troszkę życia tylko straciliśmy. Ha, ha, ha. O, a cóż to? Dobra, mniejsza z tym. To będzie ciekawe. Wow. Dolecisz. Oho. Fajna gra.
Dobra, gdzie biegniemy? Takie kółko zrobiliśmy i teraz dobra, już jesteśmy prawie u celu. Metro? Tak, bo ja do jakiejś świątyni mam się dostać. Coś tu wisi. No fajnie, latające demony. Ale mam mało żyć. Ciekawe, jaki finisher będzie na nich. Pewnie skrzydełko się urwie. Dobra, wbijamy do świątyni, tak? Czy pozwiedzamy najpierw? Inna mapka jest, czy ta sama? O, inna już. Okej, gdzie my jesteśmy teraz? Jesteśmy tu. Są jakieś schody. Mamy dojść tam, do końca lokacji. Dobra. No i idziemy na razie prosto tam. Aha, tutaj też się pojawia Volgrim.
Samael has returned.
Zobaczymy, co teraz możemy sobie kupić. Mieliśmy 1000 dusz, z tego co kojarzę. Co to jest? Aha, takie buty. Main.
Take your time.
Może sobie kupię tą Masteries w broniach.
Forget the man.
Co tam dalej można?
Please take your time.
To są dodatkowe ataki. Na razie nie chcemy. O! Kosa.
See anything you like.
Kupię sobie kosę.
The old Pilgrim's got something new for you.
<laughs> Teraz jesteśmy jak prawdziwy Grim Reaper.
Take.
Dobra, teraz pytanie. Jak się używa kosy? Nice. Fajnie, podoba mi się. O kurczę. Jakiś boss? Nie, teraz nie podskoczycie. I finisher. Nie ma finishera jeszcze.
Jest, dzidy. Fajnie, że kupiłem kosę. Haha. Jak ja to lubię. Jak ja to lubię, naprawdę. Jeb, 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 jeb. I finisher. To jest świetne. Już finisher, czy jeszcze chwilę? O, co to? Dobra, boom. I kosa. Bo do nie ptak szedł z tyłu. To chyba za dużo obrażeń nie zadaje. Gdzie była moja ptaszyna? Dobra, tego normalnymi sposobami. A jednak jest drugi, czy nie? Dobra, fajne kombo już mi wychodzi. Chyba z kosą będę biegał częściej. A tamten nie ma co, zatrzymał się o drzewo. No po prostu podbiega i się rozwala. Każde drzewa nie mogę tym ściąć. Ale fajna sieka. Jednak to jest lepsza gra od X-Blades. Chociaż ma fabułę. Ale jest tylko jeden finisher dla tych szkieletów. A, może... No jest finisher. A, z tym nie muszę walczyć, z ptaszkami. Od razu finishera im strzelam. Tego sobie złapiemy. I bijemy go.
Nic nie widzę? Okej. O, jest teraz. Teraz jest sieka. Gdzie na jeden filmik obejrzałem z późniejszego etapu gry u jakiegoś też let's playera. Jeszcze później będziemy mogli czymś rzucać. Ale nie wiem, chyba jednak kosa będzie moją lepszą bronią. Chociaż są dwie na mili, więc nie wiem. A wtedy róg sobie wyrzucimy. Bo jest taki średni. Okej, gdzie mieliśmy biec? Gdzie zawędrowaliśmy? Tu, to trzeba iść w prawo. No to lecimy w prawo. Przeskakujemy przez płot. Siema Kadaś, co tam słychać? Coś słabe kości masz. Trzeba więcej mleka pić. Ładnie, ładnie. O, jest jakaś brama. O, taki golem miał też coś podobne. Dobra, nie będziemy do tego podchodzili. Skończę odcinek tutaj, na tle. No, na tle tej bramy. Dobra, więc trzymajcie się ludziska. Na razie. Cześć.